Czy przy kotle peletowym dostosowujemy do budynku i trzeba to zrobić samemu, no bo instalator nie będzie do Was ciągle biegał i tego korygował.
Dokładnie, a chodzi o to w tym wszystkim, żeby ten, w cudzysłowie, nam to ogrzewanie nie taktowało. To znaczy, żeby ono nie było na zasadzie gaz do dechy, pełna lufa, jakbyśmy na autostradę wyskakiwali.
Tak. Energii, ona zawsze ma prąd.
Okej, dobrze. Czyli nie boisz się, nie martwisz się. Bufor, no tak samo, bo bufor bezpośrednio idzie, bo właśnie, bo
Zobacz, zrób kadr. Ja nie jestem mały, nie odejdziesz za daleko. Widzicie, jakie to jest rosłe bydle? To ma ponad 2 metry. 2000 litrów, tak? No to jest duży bufor na 2018.
ty możesz sobie założyć kurtkę puchową, ale jak nie zapniesz zamka, będzie ci zimno.
Będzie zimno.
I ty tu powiedziałeś dokładnie to samo w przypadku tego bufora, bo powiedziałeś tak, izolacja tak, okej, suche, tak, super.
Ten króciec ma taką fajeczkę do góry w środku, żeby ściągał jak najcieplejszą wodę z samej góry. Tak produkują najczęściej producenci buforów zbiorniki. I zobaczcie, wychodzi nam woda taka, jaka jest w danej chwili w buforze, nieważne na razie z którego urządzenia ją grzejemy. I często gęsto jest tak, że mamy cieplejszą wodę w buforze niż potrzebujemy na budynek. Zawór trójdrogowy i separatorze cząstek stałych, żeby tutaj na zasileniu do pompy żadne syfy z instalacji nie wychodziły.
Filtrowy. Tak.
Pamiętajcie, zabezpieczajcie pompy i wszystkie urządzenia.
Niewielki koszt.
To się po prostu tak jakby to się zwróci lub prądem w okresie zimowym.
Zamuli, Glikolowo?
Nie mam podłączenia CW. Może to jest dziwne, ale niestety u mnie kotłownia jest oddalona 18 metrów przesyłowych rurą preizolowaną do budynku i dla mnie byłoby stratą wysyłać czynnik grzewczy do CWU. Po prostu musiałbym pchać tam wodę 50 stopni. Wiesz, że jesteś pierwszą osobą, która go pokazała?
Tak?
No bo ja go u siebie na kanale nie pokazywałem, bo to taki kurde no...
Dobra, okej. Co to jest za agregat?
Słuchaj,
Już zaczynamy, proszę bardzo.
zwykły chinol trójfazowy. Nie uważam, że to jest diesel właśnie, jednocylindrowy diesel.
Aha. To jest diesel?
No to jest dosyć mocny agregat, bo on tam ma powiedzmy napisane ma 6,5 kVA, czyli tam powiedzmy z 5 kW można z niego ciągnąć.
Okej. Aha.
Ale do czego zmierzam? Nie wiedziałem, bo nie miałem jeszcze wtedy dobrze opomiarowanej instalacji. Na jednej fazie mam...
Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się promowaniem, propagowaniem off-gridu i promowaniem, propagowaniem tych wszystkich rozwiązań, które pozwolą Wam i nam żyć bez płacenia rachunków. Oczywiście Adrianowi również. Cześć Adrian, tu już Ciebie wszyscy znają, nie tylko z widzenia, ale również ze słyszenia. Człowiek, który promuje i propaguje różnego rodzaju systemy i rozwiązania, które by tak, żeby tak dało radę po prostu, żeby tak dało radę Płacić jak najmniej.
Jak najmniej, zdecydowanie.
Bo Adrian płaci za przesył. Oczywiście off-grid, jak sama doskonale wiecie, to jest takie powiedzmy w 100% to już takie w ogóle nieposiadanie liczników. Natomiast jeśli ktoś je ma, to przecież dlaczego miałby z nich nie korzystać, tak? Jeżeli jeszcze dodatkowo... O, patrzcie, on to nawet agregat ma praktycznie.
Jest. A wiesz, że jesteś pierwszą osobą, która go pokazała?
Tak?
No bo ja go u siebie na kanale nie pokazywałem, bo to taki kurde, no...
Dobra, okej. Co to jest za agregat?
Słuchaj,
Już zaczynamy, proszę bardzo.
zwykły chinol trójfazowy. Nie uważam, że to jest super agregat.
Aha.
Jedyne, co w nim zrobiłem, bo miał trafioną prądnicę, zainwestowałem prawie 2000, dałem dobrą prądnicę na miedzianym uzwojeniu.
Czyli wymieniłeś w nim prądnicę.
Wymieniłem, bo niestety poprzednia prądnica była w porządku, powiedzmy w miarę, bo pompa wieje.
Choć odejdźmy, bo mi tu wieje z tej pompy. Dokładnie, nie dosyć, że jest zimno, lodowato, to jeszcze...
<laughs> Widziałeś, z czego wieje? Z pompy. Z pompy wieje, czyli pompa chodzi.
Tak, no. Tak. Tak, chodzi, zgadza się. Dobra, lecimy dalej z tym agregatem, bo to jest bardzo ciekawa rzecz. Jeżeli powiedziałeś, że wymieniłeś prądnicę, a jak sami doskonale wiemy, agregat to jest prądnica. Koniec, agregat się zaczyna i kończy na prądnicy.
Tak. Słuchaj, ten agregat jest u mnie 8 lat, jak nie lepiej. Jeszcze nie miałem fotowoltaiki, nic nie miałem, nie miałem magazynów. Ten agregat już był. No bo tutaj u mnie na wsi, tak jak pokazałeś piękną aurę, to jest tak, duży śnieg, duży wiatr, zaraz leży drzewo, zaraz nie ma prądu. I to też było po części trochę takie, żeby trochę taki off-gridzik, coś pokombinować z akumulatorami i to było ze mną już wtedy, ale niestety już w czasie, to jest diesel właśnie, jednocylindrowy diesel.
Mhm. To jest diesel?
No to jest dosyć mocny agregat, bo on tam ma powiedzmy napisane ma 6,5 kVA, czyli tam powiedzmy z 5 kW można z niego ciągnąć.
Okej. Aha.
Ale do czego zmierzam? Nie wiedziałem, bo nie miałem jeszcze wtedy dobrze opomiarowanej instalacji. Na jednej fazie mam grzałkę w termie. No, grzałka jest trójki 3 kW i tak kiedyś trafiłem, że nie było prądu w drugiej taryfie. Oczywiście zasiliłem cały dom, bo ten agregat cały dom ciągnie. I raz, drugi, trzeci mi wywaliło zabezpieczenie. A oczywiście co? No co się dzieje, co się dzieje? No włączyłem, włączyłem, włączyłem. No i niestety przesmażyłem jedną fazę, bo ta grzałka 3 kW no trochę przeginała na tej jednej fazie.
Okej.
No ale to moja wina, bo jakbym go tak...
Ale grzałka, bo miałeś szóstkę, czy co grzałkę? Nie.
3 kW grzałka jest, ale na jednej fazie, jednofazowa, a tu musiałbym mieć z 9, żeby to udźwignął.
A, okej, dobra.
I niestety spaliłem jedną fazę na agregacie.
Mhm.
No i musiałem wymienić prądnicę, więc stwierdziłem, że teraz jak mam hybrydę, mam magazyn i tak dalej, to go sobie zostawię. Kupiłem dobrą po prostu prądnicę, żeby on działał dobrze.
Okej, i to jest trójfazowy.
Trójfazowy, no bo
I trzy fazy ładnie, równo działają, chodzą?
tak. Bardzo ładnie. Właśnie o to chodzi, żeby powiedzmy to, bo jest dużo pytań na ten temat.
Teraz ładnie.
Trójfazowy falownik hybrydowy, trójfazowy agregat. Wtedy jest mniej kombinacji. Jednofazowy agregat jest ciężko podłączyć, da się, ale jest ciężko, więc pamiętajcie o tym. Jak kupujecie agregat i myślicie przyszłościowo magazyn, może daje, to trójfazowy agregat. Jeżeli trójfazowy daje.
Dobrze, i teraz tak, zabezpieczenia, sprzęt, bo mamy tak. Oczywiście dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać trochę na temat takiego hybrydowego rozwiązania do ogrzewania, tak? No bo
Widzisz, jakie to jest hybrydowe ogrzewanie. To już w tym momencie jest mój backup, tak jak agregat.
okej, nieużywane.
Widzisz, stół techniczny, nie ma porządków specjalnie.
Kiedy ostatni raz nim paliłeś?
W zeszłym roku.
Dobra.
<laughs> Muszę teraz nim przepalić, bo zobaczcie, bardzo ważna rzecz.
Mhm. Musi być potwierane.
Widzicie? Uchylone drzwiczki, po to, żeby przez niego cały czas przelatywało powietrze, bo ciąg się zawsze wytwarza na kominie i wtedy powietrze go osusza, on nie rdzewieje wtedy, pamiętajcie.
Powietrze.
Długie wyłączenie, możecie go trochę wyczyścić i przesmarować delikatnie olejem, ale to też są mieszane zdania na ten temat. Ale pamiętajcie, uchylcie drzwiczki. Niech on cały czas ma powietrze. No to jest mój backup. Zabezpieczenia to tak jak widzisz, pajęczyna non-stop, bo coś się tu przepina, coś się tutaj rozpina, aczkolwiek w tej się od zeszłego sezonu niedużo zmieniło.
A zauważyłeś, że w ogóle największy porządek w kwestii instalacji prądu i tak dalej <laughs> mają ludzie, którzy w ogóle po prostu tam nie zaglądają.
Tak.
Bo przychodzi ktoś, po prostu robi, wychodzi, zamyka drzwi, dziękuję, do widzenia.
Robi. Tak jest.
Koniec tematu.
Tak jest.
A tu my zawsze za każdym razem, a to może by takie zabezpieczenie, a to trzeba wymienić, a to by, a coś na rynek nowego weszło, to trzeba by było przetestować, sprawdzić, czy to działa, ale to miał ktoś i non-stop rozgrzebane, wiesz.
Tak. Coś, znaczy inaczej, no nie ma sensu zamykać, jak zaraz ją otworzymy tę rozdzielnicę, tak?
Jak masz rozwiązaną kwestię dystrybucji ciepła po domu, tak? Czyli masz założoną ogrzewanie, grzejniki, podłogę, czy jak masz?
Mieszane, parter, podłogówka, piętro grzejnikowe. Także jest dystrybucja mieszana, więc no muszę wysyłać troszeczkę cieplejszy czynnik na budynek.
Glikol?
Nie, woda, u mnie wszystko na wodzie jest.
Wszystko na wodzie.
Wszystko na wodzie.
Tu w tych rurach masz wodę?
Tak, nawet w tej pompie monoblok, która wychodzi na zewnątrz, mam wodę, ale dlaczego?
Tu.
Dlatego, że no mam magazyn energii, ona zawsze ma prąd.
Okej, dobrze. Czyli nie boisz się, nie martwisz się. Bufor, no tak samo, bo bufor bezpośrednio idzie, bo właśnie, bo...
Zobacz, zrób kadr. Ja nie jestem mały, nie odejdziesz za daleko. Widzicie, jakie to jest rosłe bydle? To ma ponad 2 metry. 2000 litrów, tak? No to jest duży bufor na 2018-19 rok, jak budowałem tą kotłownię. To w ogóle był hardcore, ja to ściągałem z zagranicy, bo w Polsce nikt nie słyszał o takich buforach. Wszyscy mieli w produkcji tam 500, 800, do 1000 można było znaleźć, a jak ja chciałem dwa, to nie można było w ogóle tego kupić.
A ty go nie poszyłeś sam?
Nie, bufor kupiłem gotowy, bez ocieplenia zbiornik z czarnej stali, z wspawanymi króćcami, a dalej tylko robiłem ocieplenie sam, bo te wszystkie bufory, które były dostępne, miały tylko taką słabą koszulkę, którą uważałem, że jest za słaba.
Mhm. Mhm.
Tutaj, słuchaj, jest tak. Jest ocieplenie takie, które jest zrobione, uważam, tak jakby trochę po mojemu, ale myślę, że to jest taki kierunek, który powinien być. Słuchajcie, protip dla ludzi, którzy chcą zrobić ocieplenie dla bufora samemu. Zamknąć powietrze. On musi być tak ocieplony, żeby nie było ruchu powietrza w pierwszych dwóch warstwach. Koniec, kropka. To jest najważniejszy protip, jaki może być na temat buforów.
Materiały mieszane. Folia aluminiowa, folia bąbelkowa, wełna, stretch. On jest w którejś warstwie przewinięty stretchem. Bo co? Stretch szczelnie zamyka, dociska i zamykamy powietrze. Tworzymy taką skorupkę. I słuchajcie, na termowizji nic, oprócz rur jest ciemno, jak nie wiem. Pięknie to się sprawdza.
Kolejna rzecz, taka, która mi się od razu nasunęła, jak to powiedziałeś, dosłownie wczoraj czy przedwczoraj siedzę przy stole, rozmawiam i rozmawiamy na temat właśnie izolacji, jak zapobiec. To jest tak, że bardzo często jest tak, że nasi widzowie oglądają odcinek i ktoś się mnie pyta, no dobrze, ale powiedz mi, bo żeby tak szybko tutaj może skondensować tą wiedzę. I ja mówię, super, to szybko zapraszam Cię, obejrzyj sobie 1400 odcinków, które zrobiłem, są na kanale dostępne i to jest tam wszystko jest, tam każdy niesie jakąś wartość, każdy z tych odcinków ma w sobie zawarte jedno zdanie, dla którego warto było go obejrzeć.
Tak. Ciężko wyłapać tą wiedzę, to fakt.
Właśnie. I teraz pytaliśmy się, akurat tam była rozmowa na temat właśnie między innymi kwestii izolacji i ja powiedziałem jedną z rzeczy, którą Ty powiedziałeś w zupełnie innym aspekcie, pod innym kątem. To jest kwestia związana z tym, że ja powiedziałem, ty możesz sobie założyć kurtkę puchową, ale jak nie zapniesz zamka, będzie ci zimno.
Będzie zimno.
I ty tu powiedziałeś dokładnie to samo w przypadku tego bufora, bo powiedziałeś tak, izolacja tak, okej, suche, tak, super, ale ty powiedziałeś o kwestii zamknięcia porów powietrza, żeby one były, ale uwięzione wewnątrz, a nie żeby one sobie biegały, latały tutaj po chacie, tak, nieokiełznane.
Tak. Uwięzione w ociepleniu. Dokładnie. Dokładnie.
Dobrze. Tam akurat chodziło o kwestię zabezpieczenia poddasza. I ja powiedziałem, że wy możecie sobie poddasze zabezpieczyć czym chcecie, jak chcecie. Jak tam będzie wiatr hulał, wam wywieje, bo najlepsze zabezpieczenie bez izolacji takiej typowej to nie ma zabezpieczenia, dokładnie.
To nie ma zabezpieczenia. <laughs> Wiatr, znaczy powietrze wyciągnie, zresztą to są te prawa fizyki, z których też korzystamy, tak?
Przeciągi. Aha.
Czyli tak jakby naturalnego ruchu powietrza od chłodniejszego do cieplejszego punktu, czyli tego przemieszczania się. Ciągi kominowe, to wszystko tak działa na różnicy ciśnień. W buforze my bardzo chcemy, żeby ta woda się rozwarstwiała. Jeżeli jej nie będziemy mieszać, to tu będziemy mieli 90, a tu będziemy mieli 25 i będzie tak, bo to się samo zrobi, jeżeli tego nie będziemy mieszać.
Mhm. Aha. Pytanie jest takie, czy mieszasz? Bo właśnie, bo są różne szkoły i wiesz, czasami mieszanie to jest pozbywanie się możliwości korzystania różnych temperatur do różnych rzeczy.
Tak, ale to słuchajcie, to co do mieszania i co do rozwarstwiania wody, to musicie sami wiedzieć, czego chcecie.
Dobrze.
Ja nie potrzebuję wysokiego czynnika, na przykład dlatego, że u mnie CWU jest w głównym budynku i tutaj nie ma zasilenia CWU.
Rozumiem.
Pompę używam tylko do ogrzewania, kopciuszka też używam tylko do ogrzewania, CWU jest grzane solarnie glikolowo lub prądem w okresie zimowym. Nie mam podłączenia CWU. Może to jest dziwne, ale niestety u mnie kotłownia jest oddalona 18 metrów przesyłowych rurą preizolowaną do budynku i dla mnie byłoby stratą wysyłać czynnik grzewczy do CWU.
Po prostu musiałbym pchać tam wodę 50 stopni, a pchanie wody 50, a zobacz, ja w tej chwili na budynek wysyłam wodę 35 stopni, mamy temperaturę 0. To się dzieje pogodowo.
Na zewnątrz. Tak, i teraz tak. Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie, przycisk wsparcia, jakby ktoś z Was miał ochotę, żeby nam kawę postawić. Zapraszam na kanał, oczywiście, jeżeli ktoś z Was miałby ochotę. My zaraz lecimy dalej z tematem, natomiast żeby nie zapomnieć, to taka chwila, wiesz, na reklamę.
No pewnie, że.
No, musimy, wiesz o co chodzi, no nie?
Dobry projekt Marcin,
Proszę bardzo, i mecenas on off grid, jakbyście szukali Adriana, już wiecie gdzie szukać.
Adrian.
Także co, lecimy i dalej zasuwamy dalej z tematem.
Cześć.
Koniec reklamy. I teraz tak, na zewnątrz mamy pogodówka, proszę bardzo, 0 stopni, 35, 37 stopni, 37 masz tutaj na buforze, na wyjściu masz tutaj 38 z kawałkiem.
0 stopni. Na wyjściu z bufora. Możemy pokazać pompa w tej chwili O, i zobacz, i to jest mega fajna rzecz. Nawet nie wiedziałem, że trafimy taki cudowny moment. Zobacz, pompa jest ustawiona na 35 stopni, zadana temperatura.
Aha.
I pompa taką temperaturę zasysa, ale zobacz, jak się pięknie woda uwarstwia. Mimo tego, że pompa grzeje 35 stopni, zobacz, mamy 38 stopni na górze bufora. I ktoś powie, że to niemożliwe, dajemy 35 stopni z pompy, ale ta energia się nawarstwia. Wiele osób tego nie rozumie. To jest naturalne uwarstwianie wody, bo jak zejdziesz niżej z termometrami, to zobacz, 36, a pompa jest zasilona tu nisko 35. Więc ona ma cały czas te 35 i dopóki nie pociągnie na powrocie 35 stopni, to będzie działać.
No tak, tak, dokładnie, bo ona dopóty będzie widziała, że nadal oczekuje się od niej roboty do wykonania.
Dokładnie. U mnie jest to, słuchaj, spięte w taki system, który ze sobą działa wspólnie, nie wyklucza się. W tym buforze jest piec stałopalny, kocioł tak zwany, jest grzałka 12 kW tutaj, bo tu jest 3 razy 4 kW grzałeczka.
Aha.
I jest wpięta tutaj niżej, widać po zaizolowaniu, bo te przewody wychodzą na wierzch, tu mamy niższe temperatury, nie chcemy strat. Jest wpięta pompa ciepła, oczywiście na filtrze i separatorze cząstek stałych, żeby tutaj na zasileniu do pompy żadne syfy z instalacji nie wychodziły.
Tak.
Pamiętajcie, zabezpieczajcie pompy i wszystkie urządzenia.
Niewielki koszt.
To się po prostu tak jakby to się zwróci z czasem, jak wam się nic nie zepsuje, tak po prostu.
Zamuli, Aha. Okej. Znaczy naturalnym takim filtrem to jest to, że zawsze w tym zbiorniku na samym dole wam się będzie osadzał ten taki największy taki...
Wiesz, że chciałem właśnie to powiedzieć, że każdy bufor, ale kurczę, powiem Ci, to jest fajne, tak, że się uzupełniamy.
Tak?
Każdy bufor, słuchajcie, to jest taki z śmieciów w instalacji, tak? Dzięki temu, że on jest duży, że nie zabieramy z samego dna wody, to w nim się fajnie zbiera naturalnie cały syf z instalacji, czyli już sam bufor jest pewnego rodzaju filtrem.
Tak.
Ale ze względu na skomplikowaność urządzenia kocioł, to jest kocioł. Tam są duże przepływy, tam są duże powierzchnie, trochę brudu mu nie zaszkodzi, aczkolwiek też się to filtruje, a pompa ma bardzo małe kanaliki w środku i trzeba niestety zadbać o czystość wody. Ja chciałem Ci jedną bardzo ważną rzecz powiedzieć. Myślę, że moglibyśmy się skupić tutaj na tym fragmencie instalacji, bo o to jest bardzo dużo pytań. Wiele osób tak jakby nie rozumie, po co to się tu znajduje, a uważam, że to jest najważniejsza, tak jakby najważniejsze miejsce w każdej instalacji z buforem, czyli tu mamy zasilenie budynku. To jest najwyższy króciec w buforze, oczywiście pomijając odpowietrzenie, ale ten króciec ma taką fajeczkę do góry w środku, żeby ściągał jak najcieplejszą wodę z samej góry. Tak produkują najczęściej producenci buforów zbiorniki. I zobaczcie, wychodzi nam woda taka, jaka jest w danej chwili w buforze, nieważne na razie z którego urządzenia ją grzejemy. I często gęsto jest tak, że mamy cieplejszą wodę w buforze niż potrzebujemy na budynek. Zawór trójdrogowy automatyczny. Ja uważam, że automatyczny, dlatego że po prostu to wtedy działa super, tak? No testuję to od 2019 roku. Jest super, polecam naprawdę każdemu. Nieważne jakiej firmy, automatyczny zawór z pogodówką. Pierwszy sezon grzewczy, opracujecie sobie krzywą grzewczą i nieważne do ilu ten zbiornik jest nagrzany, naprawdę nieważne. Na budynek zawsze idzie tyle, ile w danej temperaturze zewnętrznej potrzebujecie. To jest serce całej instalacji grzewczej, ten zawór trójdrogowy.
Po to, żeby te grzejniki po prostu miały odpowiednią temperaturę, czyli z jednej strony najniższą, bezwzględnie potrzebną do tego, żeby utrzymać wewnątrz stałą temperaturę komfortową, jaką sobie zadacie.
I polecam wybadać ten punkt każdemu. Nieważne, czy macie kocioł na pelet, czy ekogroszek, czy na węgiel, czy palicie drewnem, jeżeli macie bufor, polecam odnaleźć własną temperaturę dla krzywej grzewczej, dla budynku, żeby ten budynek zawsze był zasilany najniższą temperaturą, jaką potrzebną, bo to jest energooszczędność. To się Wam opłaca po prostu wybadanie takich punktów. Nikt Wam tego nie ustawi. Słuchajcie, nie wymagajcie od instalatora, że Wam przyjdzie i to zrobi. Trzeba żyć w domu, patrzeć, kiedy ten dom potrzebuje energii, kiedy jej ma za mało, kiedy jej ma za dużo, można by było dać mniej. Ja się zawsze śmieję, pierwsze dwie zimy. Jak ktoś jest bystry, to zrobi to w jedną zimę. Jak ktoś jest mniej uważny, to zrobi to w dwie zimy. Krzywą grzewczą dostosowujemy, czy przy pompie, czy przy buforze, czy przy kotle peletowym, dostosowujemy do budynku i trzeba to zrobić samemu, no bo instalator nie będzie do Was ciągle biegał i tego korygował.
Dokładnie, a chodzi o to w tym wszystkim, żeby ten, w cudzysłowie, nam to ogrzewanie nie taktowało. To znaczy, żeby ono nie było na zasadzie gaz do dechy, pełna lufa, jakbyśmy na autostradę wyskakiwali, a później jak na wiejską drogę, 10 km na godzinę.
Tak. Nie wiem, czy to...
180, czy, przepraszam, 140.
<laughs>
140, no nie? Albo 5 na godzinę, 10.
Nie wiem, czy to słychać, ale na pewno widać.
On klika się załącza.
Co jakiś czas klika. Mryga najprawdopodobniej, obstawiam, górna dioda, dlatego że on co jakiś czas, bo ma ciepły czynnik, tak? Dom potrzebuje mniej, pogoda jest jaka jest, widzi, że dom ma mniejsze zapotrzebowanie, więc zaczyna przykręcać zawór trójdrogowy, czyli wysyła coraz chłodniejszą wodę na budynek, czyli to jest o, widzisz? Mrygnął. I teraz on się przykręca w stronę zera, czyli tak jakby zmniejsza temperaturę czynnika zasilającego na budynek. To się robi samo. To cały rok, cały sezon przykręca się, odkręca i reguluje nam wodę na budynek. I dzięki temu macie po prostu energooszczędność. Możesz zerknąć teraz ciekawostkę.
Ja dodam tylko, że mam taki sam.
<laughs> Także jakbyśmy już tak mieli rozmawiać i w ogóle, no to już ja to dorzucę kolejne 3 grosze.
No cóż.
Widzę, że aż ci się oczy zaświeciły. <laughs> Ale spoko.
Znaczy, bo koło wymyślono w tym samym czasie w różnych punktach świata i więc wychodzi na to, że człowiek jako myślące stworzenie wpada na te same pomysły w różnych miejscach, więc to jest dowód, tak?
Fajnie. Tak. Faktycznie, tak jak mówisz, i tutaj mamy przykład, bo jakbyś mógł dosłownie 2-3 zdania jeszcze powiedzieć. Kwestia regulacji to jest kwestia regulacji doboru zimnego i ciepłego tego czynnika, tak?
Tak, tak.
Czyli zimno, gorąco powiedzmy.
Ten zawór, jak widzisz, z góry dochodzi woda ciepła. Tutaj mamy rurę, która jest z powrotu od budynku, czyli jest woda chłodna. I on na podstawie gorącej i zimnej wody, jeżeli jest dobrze zamontowany, patrzcie w instrukcję. Zawory 3 i 4 drogowe mają bardzo ładnie napisane instrukcje, gdzie co podłączyć i jak je ustawić, bo je można w różnych pozycjach zamontować i wtedy trzeba dobrze zamontować siłownik. Ale do czego zmierzam? Na podstawie gorącej wody i zimnej wody i temperatur, które są zmieszone na zasileniu i na powrocie. Tutaj na dole mamy powrót, tutaj mamy zasilenie, przepraszam, tutaj mamy zasilenie, tu mamy wyjście. I on na tej podstawie sobie tak przestawia przepustnicę, żeby mniejszą temperaturę wysyłać na budynek i generować mniejsze straty. Pompy ciepła robią też to samo, taktując, czyli obniżają czynnik, podwyższają czynnik, kurczę, przepraszam, faux pas, nie taktując, modulując, nie to słowo. Bo taktowanie to akurat złe słowo, więc nie używajmy go.
Bo w on-offie, bo ty masz on-off, nie, ty masz inwerter, dobra.
Tak. Nie, to jest inwerter. No zobacz, ona ma 0, ona w tej chwili 880 W zużywa.
Okej.
I ona generalnie, tak, 880 W na tym liczniczku takim.
Tu 800, no, aha. Okej, dobrze, widzę.
I teraz jakbyśmy policzyli, to ona podejrzewam, że pracuje z mocą około 4 kW z hakiem, bo ja już ją dwie zimy obserwuję, więc mniej więcej wiem, słyszę po wentylatorze i po mocy, że ona mniej więcej taką moc ma, bo jak ona grzeje na 6,5-6 kW z hakiem, to ten wentylator śmiga jak szalony, bo on chodzi prawie że na 100% i ona no wtedy no, zużywa pod 2 kW wtedy, tak?
Aha. Aha.
No bo niestety no trzeba to wszystko czymś napędzić, tak? Ale to tak to wygląda, więc to podmieszanie. A, i jeszcze ciekawostka jest jedna, bo u mnie jest ten przesył, tak? U mnie jest sterowanie w domu, u mnie w domu sterowanie nie wie, że tutaj jest takie coś. Ono myśli, że steruje jakimś kotłem gazowym albo jakimś peleciakiem i wyłącza ten sterownik, żeby się przesył nie tworzył. Czyli niepotrzebnie nie przesyłamy. Jeżeli dom mówi, że już nie potrzebuje ciepła, to ta pompa się wyłącza i nie mamy przesyłu na budynek.
Okej.
I to naprawdę nie wymagało jakiejś, nie wiadomo, jakichś urządzeń dodatkowych, tylko tak jakby logicznie spiąć po prostu urządzenia w całość, ale to też dzięki buforowi.
Ja polecam, kurczę blade. Bufory, tylko bufory, słuchajcie, nie wiem jak ty uważasz, ja uważam, że słowa bufor powinno się zaczynać używać dopiero powyżej 800 litrów.
Magazyn energii.
A wy myślicie, jak uważacie, możecie napisać w komentarzach, co o tym myślicie, tak?
Magazyn energii. Możemy mówić o tym magazyn energii cieplnej? Tak, jedno jest pewne, już Wam mówię, bo pytasz się mnie, co ja o tym myślę i co ja jak gdyby uważam na ten temat. Już Wam mówię, buforowanie to są straty, bo to też trzeba powiedzieć, tak?
Tak.
Bo to, żebyś każdy wiedział o tym doskonale, że za każdym razem, jeżeli chcecie magazynować, a mówimy o tym, że za moimi plecami stoi magazyn energii nie elektrycznej, ale cieplnej, on będzie Wam generował straty. I to, o czym mówiliśmy o pilnowaniu...
Zobaczmy. Dobrze ocieplony.
Tak, w środku, tutaj.
Taką mamy temperaturę w tym pomieszczeniu, czyli on nie generuje dużych strat.
Okej.
Nie jest w stanie.
Nie, no dobrze, ale to już jest walka, jak gdyby w kwestii związanej z tym, że ty go dociepliłeś, omówiłeś i parę pięknych zdań powiedziałeś właśnie na temat tego, żeby go zaizolować.
Tak. Zamknąć powietrze.
Dlaczego? No bo dzięki temu te straty minimalizujemy, ale nie zmienia to postaci rzeczy, że są straty. Koniec, kropka. Tutaj po prostu tak to wygląda. Teraz tak. Musicie podejść do tego tematu bardzo indywidualnie i niech każdy z Was się zastanowi. Dlaczego? Bo jeżeli u Was w Waszym obiekcie będziecie mieli z ładu wody w budynku, przykładowo 2000 litrów, to po co Wam bufor?
Zgadzam się z tobą, tylko kurczę, nie pamiętam, nie wiem jak, ale to też jest fajne, bo jak ktoś ma 2000 litrów w ogromnych grzejnikach żeliwnych, to wbrew pozorom, to nawet pompa ciepła będzie na tym fajnie chodzić.
Rozumiesz? Tak? Mhm.
Bo mamy dużo tej wody i możemy grzać małym parametrem, więc to jest takie trochę inne podejście, więc nie zawsze grzejniki są złe.
Oczywiście, no dlatego, no oczywiście, dokładnie. Ale mało z tym, nie, że nie zawsze są grzejniki złe. Ja Wam teraz w tej chwili obalę teorię podłogówki w dwóch zdaniach. Podłogówka znowuż to są straty energii, bo to jest grzanie czegoś, co Ci odda dopiero za 2, 3, 5, 8, 10 godzin. To jest rozpędzanie pociągu. Nie ma tam szybkiego grzania.
Nie ma.
Dlaczego? Bo jest opóźniona reakcja. W związku z tym wy się za każdym razem powinniście albo skonsultować z fachowcem, albo z kimś porozmawiać, ustalić, jak pomieszczenia są używane, w jaki sposób i tak dalej, i tak dalej. Nigdy nic nie jest takie do końca ani czarne, ani białe.
I jak są użytkowane, przede wszystkim jak są użytkowane, bo jeżeli są użytkowane przerwowo, sezonowo, to też trzeba inaczej dobierać ogrzewanie, trzeba inaczej dobierać sposób tego oddawania ciepła, które oddajemy do pomieszczeń.
Uwielbiam Cię słuchać. Mało z tym, za każdym razem jak słyszę kolegę fachowca, który również też powiedzmy ma coś do powiedzenia, to bardzo często jest tak, że możemy się upewnić, czy dobrze myślimy.
Dziękuję.
Wiesz, czasami głosimy jakąś teorię bardzo długo, mówimy o niej, ale później spotykamy się z kolegą, a on mówi, słuchaj, doszedłem do takiego i takiego wniosku, a ty mówisz, jest, eureka, ktoś mi to w końcu potwierdził, o czym...
O tym samym ostatnio myślałem, tak?
Tak, tak, tak.
Zapraszamy 13-14 czerwiec. Już jakiś czas temu wspominaliśmy, że się spotykamy w lesie. Zaprosimy tutaj już, zaprosiliśmy Adriana, mówił, że będzie, w związku z tym będzie można go też posłuchać na żywo, na żywca. I no i co? Lajkujcie, subskrybujcie, udostępniajcie. Będziemy częściej tutaj Ciebie odwiedzać.
Obiecuję przywieźć chociaż tak samo dużo dobrej energii, jak przywiozłeś ty do mnie.
Super, fajnie. To co? Widzimy się next time.
Do zobaczenia na targach w lesie off-grid.
<laughs> Cześć, hej.
Cześć.